Siemano, z tej strony Antek i dzisiaj będziemy nagrywać i Emil
I Emil. A dzisiaj to jest odcinek zbudowania się do złotych. To jest tylko, to jest challenge odcinka.
też. Też.
Nie, challenge odcinka to jest
Nie, to będzie tytuł.
15 diaksów.
Stary, to będzie tytuł.
O nie.
Co widzisz?
No jak ja nie odbiję tego fireballa?
Ale umarłeś?
Boże, i straciłem żelazny miecz.
Ja nie straciłam.
Słabo, bardzo słabo.
Dobra, 24 wełny mi wystarczy.
Dziwne, że pan do nas nie idzie, chyba że jest na dachu. To też jest możliwość.
Nie widziałam go, nie widziałam go.
Nie, raczej nie ma.
Nie widziałam go nawet.
Dobra, no to chyba Jolo. Jolo, niszczymy im łóżko.
A ja jestem na ich dachu.
Dobra, ja też do ciebie idę, bo ja mam TNT-ka.
Stary, oni mają...
Tak.
Ej, jeden ma żelazny miecz, drugi ma kamienny. I trafił mi fireballem.
Widziałem.
I jeszcze mi trafił fireballem moim.
Oni nie mogą mieć ich nieskończoność.
Stary, chodź na dach, chodź na dach.
Tu się nie da budować. Poczekaj. No jak to się nie da wejść?
Bo to jest półpłytka.
No dawaj.
Pewno.
No dawaj tego fireballa.
No dawaj. Ej, skaczam do nich.
Czekaj. O. Bo ja mam TNT-ka, stary.
TNT masz? A ja im rzuciłem fireballami. Odbili!
Ale jest TNT.
Ja mam jedno serce i nic i ten.
Ej, nic wyro, nic wyro.
Ale to nic nie dało nawet.
Serio?
No. Ja jestem na nich połowie dachu. Nie mogę kłaść bloków.
Biały nam zniszczył wyro, super fajnie.
O kurde, ich jest dwóch.
Zabili cię? A.
No weź mnie tepnij.
I teraz musimy zdobyć 15 delut.
No, że... Czemu ty spadłeś?
Ja jestem w miejscu, gdzie nigdy nic nie znajdziesz. Ba, ba, ba.
O siema, widziałem cię.
Co?
Widziałem cię.
Co? Co? Co?
No kurde.
A teraz mnie nie widzisz. Nie widzisz mnie. Haha, nie widzisz, nie widzisz.
O, siema. Właśnie cię widzę.
Noż. A.
Nie, to jest mapa totalnie pod PvP.
Wziąłem wszystko. Do dupy, do dupy.
Wiesz. Ale wyro.
No ja obudowuję, ty glinką, ty glinką. Stary, ty glinką obudowujesz. Okej.
Okej, ale najpierw muszę się dobudować.
A ja się buduję na diaksy, stary.
No to jest od teraz moja praca.
Nie. No weź, Emil.
No szkur.
Jak ja weszłem?
A. Dobra, zabierz sobie diaks.
Jednego mam. Ej, niebieski dom się buduje.
Co? Ja nie mogę.
Kurde. No i kurde. Nie zniszczy nam.
Żyj to! No, zeżyli! A ty żyjesz?
No, nie żyję już. Stary, nie znajdziesz mnie. W ogóle mnie nie znajdziesz.
Widzowie, bo ja jestem chory trochę, więc jak zostawcie suba, jak zostawicie...
No właśnie.
Albo wiem,
Zostawcie mi 5 subów, to będę szczęśliwy, naprawdę.
pod tym filmem jeden sub to jest o jedną godzinę szybciej wyzdrowieje, a jedna łapka w górę to o pół godziny.
Nie,
No.
to jeden dzień, to jeden dzień wyzdrowienia.
Tak. A każdy komentarz, łapka w górę, dzwoneczek i sub. I czyli wszystko razem.
No i dla mnie jeszcze. Proszę dla mnie, bo
No i dla niego. Zielony się do nas.
widziałam. I w ogóle macie mi zostać 5 subów i łapkę w górę.
I mamy zniszczony wyro, a ja umarłem.
I też umarłem, jak on miał 2 HP.
No, szkur.
No i proszę właśnie 4 albo 6 łapek w górę.
Cztery łapki w górę to kolejny odcinek, a 6 łapek w górę to kolejny odcinek z Bedwarsów, a tym razem TNT ruszaj się.
Dobra. Dobra. No w sumie tak. Dobra, już I teraz.
A nie, 6 łapek w górę, a nie, 8 łapek w górę to kolejny odcinek z Bedwarsów.
Tak, i teraz pa, pa.
Nie!